Teraz zbieramy lśniące złotko.
Mam okraść magów? Czyś ty na głowę upadł?
Bzdurami? Śmiesz obrażać mnie i moje stado? Mój dziób przebije twą czaszkę!
Wyzywam cię na pojedynek na arenie. Kim jesteś?
Kim jesteś? I patrzy w listę.
No widzisz, nie było tak źle.
Ciężko pracuję, ale nie zostanę pożarty przez pełzacza.
Dobrze, bierz się do roboty i wróć, gdy będzie już po wszystkim.
Jeżeli mnie pokonasz, będziesz musiał walczyć z Luisem. A jeśli pokonasz Luisa, zmierzysz się z mistrzem.
To musiała być jakaś zasadzka. W końcu kto mógłby się spodziewać ataku od strony gór?
Jasne, już idę oddać na ciebie głos.
Dopiero po tym mogę rozważyć twoją prośbę o zgodę na dołączenie do naszej walki o utrzymanie równowagi na tej wyspie.
Tym mieczem może być jedynie szpon Beliara.
Świątynni strażnicy z kopalni będą ci służyć pomocą.
Jakie głupie dialogi. Pomocy! <laughs> Zapytał mnie w ogóle, zacznijmy od tego, że zapytał mnie, czy ma okraść magów? Co to za bzdury, coś takiego. A ten